Spłodziłem książkę pod tytułem Mój brat morderca. Zawsze miałem w głowie tą książkę. Wiedziałem, co chcę, ale zawsze mówiłem sobie, że jak będziesz na emeryturze, będziesz stary, nie będziesz miał co robić, to będziesz sobie pisał. A teraz jest czas działania, czas bycia z człowiekiem. Ta książka powstała przypadkowo, bo ktoś mnie do tego prawie przymusił. Powstawała w ciągu 3 dni. 3 dni. Od rana do wieczora gadałem, że już mnie bolała głowa. Mówię, dobrze, to się w końcu skończyło. To moje gadanie, to potem zostało spisane, opublikowane i wyszła książka pod tytułem Mój brat morderca. Dlaczego mój brat morderca? Ona była powodem pewnych takich niesnasek w mojej rodzinie, ponieważ mam najmłodszego brata Wojtka, który też jest kapłanem. Jego parafianie dowiedzieli się o tej książce i przyszli do niego na plebanii, mówię, księdza, kogo ksiądz zamordował? No, nikogo nie zabiłem, o co wam chodzi? No bo brat napisał, że ma brata mordercę. I w ten sposób dowiedział się o tym, że ta książka wyszła. A tak na poważnie, skąd tytuł Brat morderca? Zobaczcie, kochani, Chrystus mówi takie słowa. Byłem w więzieniu. Przyszliście do mnie, byłem chory, odwiedziliście mnie, nagi. Wszystko to, co uczyniliście jednemu z tych braci najmniejszych, mieście uczynili. Skoro Chrystus uważa więźnia za swojego brata, to dlaczego on nie jest moim bratem? To też jest mój brat. Nie możemy mieć tylko samych fajnych braci, bo w rodzinie są i dobrzy, i mniej dobrzy, i nieraz się zdarzają bardzo źli bracia. Jesteśmy wszyscy rodziną. Chrystus uznaje każdego człowieka za brata, skoro jest dla niego bratem, też jest moim bratem.